Zobaczcie, jak długo wibruje. Jest inna niż na poprzednim filmie. Na tym pierwszym, ale tak jakoś się sięgnąłem i poczułem, że jest na dzisiaj. Może jeszcze raz. I gdyby ktoś mnie zapytał, czy ja zajmuję się misami, to nie, ja się nie zajmuję się misami. Ja zawodowo, jak część z Was wie, uczę ludzi jeździć. A, cześć wszystkim, witam Was serdecznie na kanale Vege Constructor, który jest moim hobbystycznym blogiem, vlogiem, czyli wideoblogiem. Może jeszcze <laughs> raz uderzę, bo tak jest ciekawie, że jak ona wibruje w tle, to ta wibracja też dociera do Was przez głośniki. Posłuchajmy. Przyznacie, że jest to niesamowite. Dzisiejszy odcinek miał być najpierw odcinkiem z kuchni, ale nie zdążyłem go dokończyć. Nie zdążyłem ugotować i złożyć materiału tak, jak chciałem, więc będziemy to robili w przyszłym tygodniu, kiedy poproszę moją ulubioną panią kamerzystkę do, do pomocy. Natomiast dzisiaj chciałem po prostu chwilę z wami porozmawiać. Jest poniedziałek i od rana po prostu rozdzwoniły się telefony i sam mam teraz różne takie sytuacje, często niekomfortowe dla mnie, które muszę załatwić, gdzie muszę być tu i teraz, gdzie pewne rzeczy muszą się wydarzyć, które się wydarzyły i po prostu ta, wszystko, co, co wynika z tego, co się stało, biegnie dalej, trzeba temu nadać jakiś, jakiś sens. I wielu też z Was ma teraz różne okresy w życiu. Są tacy, którzy są na tak zwanym szczycie, w tym dobrym momencie swojego życia. Część z Was jest w takich rejestrach różnych. Pamiętajcie, że życie nie jest stałą, że ono się zmienia. A dlaczego w ogóle ten odcinek i dlaczego w opisie widzicie Indie i dlaczego przejażdżka rikszą? Otóż chciałem Wam na końcu tego, co mam do powiedzenia vlogowego, na końcu mojego odcinka chciałem Wam Pokazać perspektywę pewną. Znalazłem na dysku swój film sprzed roku, gdzie byłem w Indiach dokładnie chwilę przed pierwszym polskim lockdownem, gdzie jeszcze nikt tam nie nosił maseczek i wszystko było tak, jak za chwilę zobaczycie. Nie wiem, w której minucie, więc jak ktoś nie chce mnie słuchać, może przewinąć. Ja w montażu za chwilę tutaj wstawię wam napis, od której minuty jest przejażdżka rikszą. Chciałem, żebyście zobaczyli to z takiej perspektywy, że na świecie czasami jest inaczej, że ludzie żyją w różnych miejscach i to życie jest bardzo, bardzo różne i każdy z nas doświadcza szczęścia i nieszczęścia. I to pozwoli nam troszeczkę inaczej spojrzeć na rzeczywistość, na nasze relacje z bliskimi, na to, co jest w życiu najważniejsze, zupełnie z innej perspektywy. Więc poproszę Was, że kiedy już przejdziemy do tej części, gdzie pojedziecie ze mną kawałek po bardzo niezwykłym miasteczku Vrindavan w Indiach. To był taki akurat film, gdzie wyjątkowo, wyjątkowo jechałem sam rikszą. Zwykle jeżdżę, jeździłem w towarzystwie mojej żony, w towarzystwie przyjaciół, a tutaj wyjątkowo pojechałem sam, gdzie włączyłem kamerę i ten film odnalazłem. I mówię, kurczę, ten film nadaje się na Vege Constructora, żeby pokazać wam i pokazać wam tą perspektywę, której, o której mówię. Bo zobaczcie, teraz tyle rzeczy dzieje się nad naszymi głowami. Ten niepokój widzę, że jest taki odczuwalny w umysłach, że ludzie są przestraszeni. Powiem wam, że dwa dni temu włączyłem na dosłownie na kilka minut telewizor, czyli tak zwaną telewizję, gdzie są nadawane te programy oprócz po prostu reklam. I ja się <laughs> przeraziłem, co oni tam mówią. Po prostu nie dziwię się, że ci ludzie, którzy oglądają to cały czas, są przestraszeni. Nie dziwię się, więc dlatego właśnie dzisiaj zaproponowałem wam taką alternatywę i takie zupełnie inne spojrzenie na to, co nas otacza. Otoczenie się rzeczami przyjemnymi, otoczenie się taką energią, która pozwoli nam działać, obudzi w nas kreację. Na przykład można coś ugotować. Do tego przejdziemy za tydzień. Która da nam odrobinę spokoju w tym pędzącym pociągu, który i tak pędzi. Czy my robimy coś, czy nie, on i tak pędzi. I tutaj można być szczęśliwym i uśmiechniętym. I ja też nie jestem cały czas szczęśliwy i uśmiechnięty, bo życie moje, tak jak każdej osoby, Jest, wiecie, jest, jest różne. W tym roku wyjątkowo pojawiły mi się różne mm, takie rzeczy, które po prostu przyszły nagle, o których nigdy nie myślałem. Pierwsza z nich to właśnie jest ten vlog, na którym się spotykamy. To, że mogę do Was mówić, to, że tak wiele osób... W ogóle dziękuję bardzo. Jeszcze raz tutaj czekajcie, serducho wielkie, bo przekroczyliśmy liczbę trzech tysięcy obserwujących na Facebooku. Także wielkie dzięki. Trzy tysiące to jest dla mnie jakiś kosmos, jakaś liczba, która, o której nigdy nie wiedziałem. I wydarzyło się, zadziało się. Na pewno będę to rozwijał, mam do tego inspirację, chce mi się, więc tutaj pojawią się różne rzeczy. Ja jeszcze nie wiem jakie, ja to badam, patrzę na to, co piszecie. Jest to dla mnie bardzo ważne w czasie życia jakby zawodowego, czyli w moim życiu. Muszę znaleźć czas na to, żeby taki film nakręcić, złożyć. Muszę znaleźć czas na to, żeby zrobić wywiad, a jestem strasznie zainspirowany niektórymi osobami, które zgodziły się wystąpić w tutaj w tym, co się dzieje. Mogę wam już powiedzieć, zdradzę wam z takich potwierdzonych już informacji. Zgodził się wystąpić Paweł Gumola, to jest z zespołu Moskwa, bardzo ciekawa, barwna postać, legenda punk rocka w Polsce. Zgodził się na wywiad u Vege Konstruktora. Bardzo mnie to cieszy, dzięki Guma, także tutaj też spotkamy się z takimi osobami nieszablonowymi, które bardzo wiele ciekawych rzeczy doświadczyły w życiu, od których y, możemy się wielu rzeczy nauczyć, zainspirować. I właśnie takie osoby chciałbym, żeby w tej przestrzeni Wege Konstruktorskiej tutaj na tym kanale się pojawiały. Jak wiecie, ja różne <laughs> rzeczy robię w życiu i nie żyję z tego kanału, gdyby ktoś myślał inaczej, bo tak jak wiecie, prowadzę również w tej naszej kochanej Polsce firmę prywatną, małą firmę, uczę ludzi jeździć samochodem i też borykam się z różnymi rzeczami, które są po drodze, bo jak ktoś myśli, że prowadzenie biznesu w Polsce jest kolorowe, no to jeżeli ktoś chce, to jest kolorowe. Staram się, żeby moje było kolorowe na tyle, na ile mogę, ale każdy jest w, w innym punkcie, tutaj różne rzeczy się dzieją i to, co się dzieje teraz <laughs> dookoła nas, to już wiecie, ja tego nie chcę nazywać nawet, bo Facebook również ma pewne algorytmy, które blokują. Ja nie chcę tego, bo chcę, żeby ten kanał był pozytywny, był ponad tym, więc to, że o tym mówię, to mówię tylko dlatego, żebyśmy wznieśli się troszeczkę ponad tą rzeczywistość, która gdzieś tam nas dołuje. Poczekajcie. O, a teraz uderzę w misę, żeby ten dźwięk nas po prostu e, ukoił.
Wczoraj moja żona zrobiła sobie taki krótki zabieg, bo to ona u nas w domu zajmuje się misami, <laughs> ja tego nie robię. Ja teraz jak pod jej nieobecność po prostu zwijam jedną misę z półki i, i to już mi dużo <laughs> daje. Także ona wczoraj zrobiła sobie taki mini zabieg i widziałem, jak zasnęła po tym bardzo szybko. Więc jak ktoś jest zainteresowany takimi rzeczami, to warto, naprawdę, naprawdę warto. Ale teraz wracając do tego, co Wam pokażę. Pokażę Wam przejażdżkę e, rikszą. Nie wiem, czy to będzie w ogóle ciekawe dla, e, dla kogokolwiek tutaj, więc napiszcie, czy, czy jest to dla Was ciekawe, czy nie jest to dla Was ciekawe. Ja to nie mam żadnego konspektu, nie mam e, żadnego tekstu napisanego, który chciałbym Wam powiedzieć. Jest to naprawdę taki czysty vlog z serca. Zobaczcie tą przejażdżkę rikszą, spróbujcie wczuć się w klimat tego miejsca. Poczujecie to, mam nadzieję. Poczujecie tą perspektywę i docenicie. Tak jak ja doceniam dzisiaj to, że mam wodę w kranie i wiele innych rzeczy, że mam samochód, który mogę, którym mogę pojechać do pracy, że mam pracę, że mam wiele rzeczy, które tutaj zasługują na takie docenienie, że mam bardzo wspaniałe osoby, którymi się otaczam. Są to niezwykłe osoby. Kiedy wczoraj, czekajcie, wczoraj była niedziela, w sobotę, kiedy potrzebowałem pomocy przy instalacji <laughs> swoją drogą niezły hardcore takich szyn systemu IKEA do zmywarki, żeby mieć ładnie ją zabudowaną. Powiem Wam, że konstruktor poległ tutaj, nie poradził sobie, przyszedł mój przyjaciel Marcin, również z Torunia, czyli zobaczcie, kilku Marcinów mam wokół siebie, który spędził całą sobotę u nas w domu i pomógł mi to zrobić. Stary, tutaj <laughs> Ci bardzo dziękuję z tego miejsca, bo zrobiliśmy i działa super, wszystko, wszystko gra. Poza tym w tym roku pojawił się też w moim życiu w ogóle drugi Marcin, którego część z Was zna, bo część z Was, która tutaj obserwuje mnie na tym kanale, jest odbiorcami Positive Marcin Marzenka Show. Zrobiliśmy wariacką akcję, gdyż słuchajcie, prawdopodobnie zobaczycie nasz stand-up w tak zwanym realu, gdzie ja gram siebie, czyli grzecznego konstruktora. Właściwie całe show robi, robi Marcin, ale ym, zaprosił, ja z tego zaproszenia skorzystałem, bo widzę w nim, właściwie jeszcze nie wiem, co w nim widzę, ale widzę w nim taką perspektywę na, na rozwój, na przełamanie pewnych rzeczy, których wcześniej nie mogłem przełamać i wiedziałem, że kiedy nadszedł ten czas, to pojawiła się taka osoba, która mówi do mnie: chodź stary, po prostu zrobimy to razem. I zwykle ja byłem tą osobą, która ciągnęła pewne osoby w jakąś tam stronę, a dzisiaj zobaczyłem, że role się odwróciły i pojawił się Marcin, który mówi do mnie: zrobimy to, zrobimy to. Ludzie piszą do mnie, chcą ciebie zobaczyć, za co wam też bardzo dziękuję, I, i jest super. Niedługo dowiecie się więcej. Także to są takie jakby dwie rzeczy, które gdzieś tam się pojawiły. Dobra, ja nie będę przynudzał. Chciałbym, żebyście teraz e, wsiedli ze mną do, do rikszy, czyli to jest taki skuter, do którego jest podłączona platforma. Tam nie ma żadnych amortyzatorów, e, więc miałem taką kamerkę, która ma stabilizację, aczkolwiek um, trzęsie tym e, jak sto pięćdziesiąt, jak to się u nas mówi, bardzo mocno. I, i jako instruktor e, nauki jazdy, który na co dzień <laughs> uczy ludzi jeździć, musiałem naprawdę bardzo e, swój taki potencjometr mm, akceptowania tego, co się dzieje dookoła mnie, musiałem przekręcić w to zielone pole, tak, żebym mógł w ogóle tą rikszą jechać. Tam będzie kilka takich momentów, zobaczycie taki moment z motocyklem, który wjeżdża po prostu między ścianę a naszą rikszę. Na żywo wyglądało to o wiele bardziej strasznie i takie rzeczy <laughs> dzieją się tam na co dzień, więc taki mój potencjometr tolerancji na to wszystko, co się dzieje, miałem w polu zielonym, a i tak czasami włączała mi się, włączał mi się w głowie alarm, że sobie z tym wszystkim nie poradzę, ale to również dało mi taką perspektywę spojrzenia na świat, kiedy wróciłem. Bardzo doceniłem wiele rzeczy, więc w zasadzie to jest o tym. <laughs> Czyli ten odcinek jest o tym, żebyśmy nauczyli się doceniać. Czasami proste rzeczy, czasami to, że ktoś nam zrobi herbatę, czasami to, że możemy obudzić się, a czasami tylko to, że mamy ręce i nogi, a czasami to, że jesteśmy po prostu zdrowi. Naprawdę, jest to tego warte. Także zapraszam Was serdecznie do, teraz <laughs> chcia-, chciałem powiedzieć mojej Elki. To nie jest Elka, to jest inny kontynent, <laughs> to są Indie. Rok temu przed lockdownem. Trzy minuty, trzy minuty. Przejdźcie ze mną. Pozdrawiam Was serdecznie. W następnym odcinku widzimy się w kuchni, a w następnym nie wiem gdzie. Trzymajcie się ciepło. Dziękuję Wam jeszcze raz wszystkim za subskrypcję, za to, że obserwujecie. To nic nie kosztuje. Naprawdę dla twórców to wiele znaczy. Ja nie wiedziałem jak wiele, więc proszę Was o łapkę w górę, proszę Was o like, proszę Was, zapraszam Was też na kanał YouTube, bo tam nie mam w ogóle <clears throat> subskrypcji, ja nie wiem, który kanał będzie w pewnym momencie ważniejszy, jeżeli chodzi o układanie materiałów, więc w tym momencie publikuję treści na jednym i drugim kanale, więc jeżeli tylko możecie, dajcie, wskakujcie na mojego YouTube'a, dajcie, e, dajcie łapkę, przysubskrybuj, bardzo Was o to proszę. I widzimy się w następnym odcinku w kuchni. A teraz już naprawdę nie gadam. Wsiadamy do rikszy, jedziemy. Do zobaczenia, cześć. Zresztą tutaj co się dzieje, to się dzieje naprawdę. I ciężko jest uwierzyć, Nam w tak zwanym świecie zachodnim, że tutaj tak wygląda życie, ale tak wygląda. Są ogromne skrajności, ale też e, czuję się tu bezpiecznie, mimo że rzucam się w oczy bardzo. O, chyba powoli przejechał, żeby piesek sobie leżał na środku drogi. To wszystko tutaj wygląda naprawdę dużo, dużo inaczej, niż możemy sobie wyobrazić. A słowo bieda w Polsce nie ma w ogóle odbicia w tym, jak ludzie żyją. To jest na przykład jakiś domek, gdzie ktoś tam sobie prawdopodobnie żyje. Tutaj nawierzchnia jest taka, że lepiej nie mówić, bo riksze nie ma amortyzatorów. I pocieszeniem, że ten obraz da się oglądać, jest to, że jest tutaj stabilizacja. A za ten mój aparat, którym kręcę, to mógłbym sobie kupić pewnie kilka takich riksz, bo jadę tutaj tak teraz około dziesięć kilometrów. Za te dziesięć kilometrów płacę około dziesięć złotych. Eee, I to jest dla niego, że tak powiem, strzał, żeby tutaj zawieźć. Taki, taki deal dzisiejszego dnia.
Także nawet nie, nie pakujemy, nie, nie, nie pozwala wchodzić na rikszę innym. Tutaj czasami machają, bo dla niego to już jest wystarczająco to, co mu zapłaciłem. I tak to właśnie wygląda.